Także, szanowni Państwo, jesteśmy w maszynie Manitou MLT 841, model 145 koni, silnik Yanmar, jak najnowszy model w wersji Platinum. Co to oznacza? Dla użytkownika oznacza to maksymalizacja wydajności i oszczędność kosztów. Tam maszyna posiada wszelkie funkcje, które temu mogą służyć. Począwszy może od takich rzeczy jak pneumatyka, gdzie możemy bardziej maszynę wykorzystać. Mamy w firmie Titien układ hamulcowy pneumatyczny. Mamy wszystkie funkcje, jeżeli chodzi o inteligentną hydraulikę, wytrząsanie łyżki, pionowe podnoszenie, opuszczanie, wentylatory zwrotne. Poprzez funkcje hydrauliczne, stałe przepływy, cokolwiek, czy blokowanie łyżki hydraulicznej i tak dalej. Ważne też jest bezpieczeństwo. W tej maszynie mamy zestaw kamer. Jest to kamera cofania. Jak podczas jazdy sobie wrzucimy jazdę do tyłu, od razu jak widzicie Państwo, mamy obraz z tyłu. Jeżeli byśmy podnosili teleskop, wrzucali łyżkę, od razu nam się przełączy wtedy kamera, która widzi jakby paszowóz do wewnątrz, czy na czepę, cokolwiek. Tak samo kamera boczna, która pozwala nam bezpiecznie wjeżdżać w ciasne miejsca. Szereg dodatkowych funkcji, jak EcoStop na przykład, gdzie jeżeli operator wysiada z maszyny, maszyna pracuje, trwałoby to zbyt długo, maszyna się wtedy wyłączy. To są to funkcje znacząco w ciągu roku, bo tak no, popatrzymy z perspektywy dnia, może nie jest nieistotne, ale z perspektywy roku znaczące oszczędności w paliwie. Szereg funkcji podstawowych jazdy, czyli jedna ze skrzyń, które mamy w naszej ofercie, dedykowana do ciężkiej pracy, bo to jest maszyna dedykowana do dużych farm hodowlanych, do dużych farm o produkcji roślinnej, zboża, rzepak, tak dalej. Możemy pracować w trybie właśnie i automatycznym, w trybie manualnym, jak to jest przyzwyczajony, jak to gdzieś tam woli. Szereg innych rzeczy, jak na przykład tryb łagodnego zawiesia, czy tryb łyżki, gdzie możemy troszeczkę albo bardziej wyczulić, albo bardziej znieczulić tak zwaną normę przeciążenia maszyny, jeżeli chodzi o odcinanie ruchów. Bardzo fajne funkcje, bardzo przydatna rzecz, jeżeli chodzi o całą maszynę. Plus szereg funkcji jak Comfort Steering System, gdzie jednym ruchem kierownicy możemy przerzucić koła z maksymalnego od prawego w lewe położenie. Co więcej o maszynie. Przede wszystkim udźwig 4,1 tony.
Przy gabarytach niewiele większych od samej maszyny, na przykład takich typowych 7-metrówek, powoduje, że ta maszyna wykonuje bardzo ciężką i intensywną pracę. Jej masa jest większa od standardowej ładowarki około 1,5 tony, ona już ma gdzieś tam grubo, grubo powyżej 9 ton. Dzięki temu możemy wykonywać bardzo intensywne i wydajne prace. Wszyscy dobrze wiemy, że ładowarka tyle załaduje, ile waży. Mówiąc wprost, to jest parametr bardzo ściśle powiązany. Co więcej, maszyna wszechstronna, maszyna bardzo dobra, jeżeli chodzi o wszechstronność wykorzystania w dużych farmach, bo dedykujemy ją do ciężkich prac logistycznych w hodowli, w zbożu, cokolwiek. Centralne smarowanie w maszynie, bardzo istotne przy dużym zaawansowaniu, jeżeli chodzi o ilość motogodzin w ciągu roku. Wspominałem o hamulcach pneumatycznych, oświetlenie robocze na teleskopie, które nam patrzy tam, gdzie jest łyżka. O, teraz Państwo widzicie, że niewielki ruch kierownicą powoduje przerzucenie kół z maksymalnego skrajnego, na przykład prawego położenia w maksymalne skrajne lewe. Bardzo przydatna funkcja do załadunku zbóż na przyczepy, obornika na rozrzutniki i tak dalej, ale musimy z nią uważać, jeżeli chcemy gdzieś pojechać troszkę szybciej lub w bardzo ciasnych pomieszczeniach. Tamtą funkcję należy wyłączyć. Stosujemy ją tylko na placu manewrowym, gdzie musimy się kręcić bezpośrednio między pryzmą zboża czy obornika, a naczepą czy przyczepą. No, proszę Państwa, zrobimy troszeczkę teraz kilka kółek tą maszynką. Zobaczcie sobie na główny monitor, kiedy mamy na przykład biegi. One są w tej chwili w automacie. Maszyna przeskakuje. W tej chwili mamy ruch do tyłu, widzimy kamerę. To jest bardzo fajna funkcja, gdzie możemy bezpiecznie tą maszynką pomanewrować. Samo przestawianie kół również jest w automacie. Możemy sobie wybrać dowolne ustawienie kół, które nam pasuje. To jest na przykład praca typowo obora, magazyn, załadunki. Tutaj mamy, zobaczcie, tylną oś zblokowaną, gdzie mamy tylko, kierujemy przednią osią. To jest właśnie na transporty, na przejazdy drogowe. Tutaj możemy sobie też zablokować tryb, jak i również sobie ustawić tak zwany tryb kraba, gdzie na przykład musimy się z łyżką bokiem przesunąć, czy z widłami do palet, cokolwiek mamy na tej maszynie. Nie? Kwestia hamulców jest również parking stały lub automatyczny. Nie? Sam monitor, sam wyświetlacz, jak widzicie Państwo, też pokazuje kąt, jeżeli chodzi o teleskop, jak wysoko mamy podniesiony, on się nam zmienia. Czasami to ułatwia, czy przy pryzmowaniu, czy w wysokich załadunkach, gdzie mamy stały kąt, widzimy, w którym momencie jesteśmy. Nie? Sam wyświetlacz, same menu sobie Państwo zobaczcie. Możemy sobie wejść w różne stany tego, czy naprawa, czy utrzymanie, czy ogólny, identyfikacja, numer seryjny maszyny możemy zobaczyć. Jeżeli chodzi o wersję oprogramowania również.
Zobaczmy sobie utrzymanie. Mamy najbliższy przegląd za 488 godzin. I wchodzimy sobie w kolejne. Naprawa, błędy. Jeżeli są jakieś błędy, które się nam pokazały, w tej chwili nie mamy błędów. Jeżeli by jakikolwiek kod błędu się pokazał, od razu nam tutaj wyskoczy, co nam ułatwia komunikację z serwisem, ponieważ wiemy, o czym rozmawiamy. Po prostu posługujemy się kodem błędu, mechanik od razu sprawdzi w systemie, wie, co ewentualnie mogło się wydarzyć i jadąc do maszyny będzie już przygotowany. Możemy sobie również ustawiać, czy język, jak jest posługiwany ekran, kwestie ustawienia kamer, testy hamowania przyczep, testy stabilności, Easy Connect System, konfiguracja. Jeżeli chodzi o tryb jazdy w napędu skrzyni biegów, poziom ekspercki, możemy sobie kalibrować stabilności, kąty wysięgnika, cokolwiek tylko byśmy chcieli tej maszynie ustawić, wszystko jest dostępne w polskim menu. Weźmy sobie jakiś tam przykład, może układ, data, godzina i sobie możemy przechodzić sobie, ustawiać wszystko, co nas tylko interesuje. Włączenie tylnej kamery automatyczne lub nie, kamery przedniej automatycznie, zależy co potrzebujemy, co chcemy zrobić, tak sobie możemy to ustawiać. Jeżeli chodzi o dodatkowe konfiguracje, możemy sobie maszynę zabezpieczyć kodem, czyli wpisujemy indywidualny kod i nikt tej maszyny nie odpali bez wcześniejszego wprowadzenia kodu. Kod również wprowadzamy z panelu sterowania, który w tej chwili mam pod ręką. Co więcej, sobie wychodzimy, weźmiemy sobie napęd, test hamowania przyczepy. Możemy sobie zrobić test, czy hamulce działają, w jakich warunkach działają poprawnie. To wszystko możemy sobie sprawdzić w tej maszynce.
Ładowarka.
Mamy hydraulikę,
Dodatki.
testy stabilności, powtórka z kalibracji, Easy Connect System, czy inne konfiguracje. Też również możemy sobie je zabezpieczyć kodem i wejść w ten sposób, żeby nikt inny nam tego nie zmienił. W tej chwili, jakbyśmy sobie nacisnęli OK, wejdziemy w testy kalibracji stabilności maszyny. Dobra, wchodzimy troszeczkę w silnik. Możemy sobie ustawić, czy kwestia eco stop funkcji, czyli jak ta maszyna będzie nam się zatrzymywała po jakimś czasie. W tej chwili mamy opóźnienie 3 minuty, możemy to ustawić nawet do pół godziny, że maszyna będzie pracowała bez obecności operatora. Ale te 3 minuty jest, myślę, takim wystarczającym czasem. Jeżeli chodzi o wentylator zwrotny, to jest opóźnienie czasowe pomiędzy dwoma odwróceniami wentylatora, 3 minuty, czyli jak mamy wentylator zwrotny, to on nam co 3 minuty będzie czyścił chłodnicę. No to również ma czujnik obecności operatora na dłoni. Jeżeli pchniemy joystick gdzieś tam trzymając go tylko niechcący z boku, czy kolanem przy wysiadaniu i tak dalej, on nie zadziała. Dopiero jak położymy dłoń na joysticku, Dopiero joystick zadziała. Także Państwo, myślę, że fajna maszyna. Poglądajcie, popatrzcie, chcecie potestować, pytajcie naszych dealerów o takie możliwości.